Kłaniamy się podobnie ze stadionu przy ulicy Bułgarskiej. Jest z nami trener Warty Poznań, pan Dawid Szulczek. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej po meczu Warty Poznań z Lechem Poznań. Wynik jeden do zera dla drużyny Lecha. Poproszę, trenerze, o podsumowanie tego spotkania.
Wygrała drużyna, która była dzisiaj lepsza, stworzyła sobie więcej okazji strzeleckich, kontrolowała mecz. Wiedzieliśmy przed meczem, że żeby wygrać z Lechem i żeby zdobyć jakieś punkty, to Lech musi mieć gorszy dzień, a my musimy mieć bardzo dobry. Uważam, że nie mieliśmy dzisiaj tego dnia bardzo dobrego, graliśmy przeciętnie. Natomiast no, Lech nie grał, nie grał słabo, tylko wydarzenia kontrolował, więc siłą rzeczy było trudno. Jak już gramy takie mecze, to, to te momenty, kiedy znajdujemy się w polu karnym i już dochodzimy do uderzenia, musimy liczyć na to, że po prostu wykorzystamy, a, a sami będziemy mieli dzień konia w obronie i, i nasz bramkarz i obrońcy. Szkoda, bo przy stanie zero zero oczywiście, że Lech miał więcej z gry, natomiast mieliśmy poprzeczkę po rzucie rożnym, wiedzieliśmy, że w ostatnim meczu Zrelak dośrodkowywał, chcieliśmy wykorzystać ten fakt, ustawiliśmy go w narożniku, wbieg niekontrolowany w pole karne. I szkoda, bo może gdybyśmy prowadzili do przerwy jeden zero, to ten mecz trochę też inaczej by wyglądał, a bramkę straciliśmy dlatego, że chcieliśmy sami zdobyć. Kupczak dośrodkował do, do Zrelaka, trochę za krótko. Obrońca wybił, Lech nas skontrował. W podobny sposób straciliśmy bramkę z Zagłębiem, trochę zabrakło nam odbudowy, ustawienia naszych obrońców. No i tak naprawdę w fazie finalizacji chyba Jankowi Grzesikowi zabrakło dwóch, trzech metrów, żeby przeciąć to podanie do, do Sousy, który uderzył bardzo jakościowo, precyzyjnie i piłka wpadła przy słupku. Szkoda, bo do końca meczu walczyliśmy o to, żeby trochę zmienić też tą sytuację naszą. Myślę, że bardzo pozytywnie wszedł Szczepański, Żurawski, Kajtek, Szmyt. Ta gra się trochę ożywiła w tej końcówce. Widać było, że już też Lech trochę z sił opadł. I szkoda, że któryś, któryś z tych akcji, kiedy już też więcej byliśmy z piłką na połowie Lecha, nie zamieniła się w jakąś stuprocentową sytuację. Nawet takie półsytuacje, kiedy Zrelak z Żurawskim wychodzili do, z dogodną piłką, Zrelu czasem decyduje się na strzał z takiego szesnastego, siedemnastego metra, ta piłka mogłaby wpaść. Albo nawet te sytuacje z Iwanowym, czy chociażby nawet Adriana Lisa, gdzieś to nie chciało, nie chciało wpaść, ale fakt jest taki, że zrobiliśmy za mało, żeby urwać punkty Lechowi. No i myślę, że takim głównym naszym mankamentem jest to, że trochę za szybko się pozbywaliśmy piłki. Były takie momenty, kiedy naprawdę mieliśmy opcję celnego podania i albo trochę za długo tą piłkę przetrzymywaliśmy, albo podawaliśmy niecelnie i to sprawiało, że ta gra, że nie potrafiliśmy nabrać rytmu.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz czas na państwa. Jeżeli są pytania, zachęcam. Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze, Mariusz Krysiak o Sporcie. E, Trenerze, Warta Poznań obecnie punktuje z jeden przecinek jeden punkta na mecz. Jest to średnia, która według wszelkich modeli statystycznych e, daje utrzymanie w Ekstraklasie. Natomiast ja odnoszę wrażenie, e, że Warta właśnie w takich meczach jak chociażby dzisiaj z Lechem Poznań, czy na starcie rozgrywek z Rakowem Częstochowa, brakuje jej takiej tak zwanej żelaznej pięści w ataku, takiego uderzenia. E, I czy uważa pan trener, że w stanie obecnej kadry, e, jak również po prostu patrząc na siłę ofensywną Warty, e, czy w tej rundzie Warta jest w stanie taką właśnie żelazną pięść wykuć i być w stanie takich rywali po prostu uderzyć, tak jak dzisiaj mogła to zrobić z Lechem Poznań?
Nie wiem, czy bym to nazwał żelazną pięścią. No, fakt jest taki, że jak już coś sobie stworzymy, to nie wykorzystujemy. Przecież z Rakowem do sześćdziesiątej minuty oddaliśmy chyba osiem strzałów w kierunku bramki. Oczywiście większość była niecelna. Natomiast Raków miał bodajże dwa. I głównie zmiany potem decydowały też o obrazie, obrazie dal-, dalszej części meczu. Na pewno mamy ciut więcej zawodników niż mieliśmy w starciu z Rakowem. Dlatego dzisiaj te trzy zmiany, które pojawiły się na boisku, one sprawiły, że trochę ten obraz gry też się zmienił i byliśmy w stanie coś zrobić więcej do przodu. Myślę, że nie ma trenera, który by powiedział, że jest zadowolony. Zawsze chcemy więcej. No niestety nie udało się ściągnąć zawodnika, o którym bardzo dużo w klubie mówiono, że pod koniec okienka przyjdzie. Do teraz nie udało się też ściągnąć zawodnika, który jest z kartą na ręku. I radzimy sobie, pracujemy z tym, co mamy. Bardziej się skupiam na zasobach niż na brakach, bo no, ja raczej jestem osobą, która patrzy pozytywnie do przodu. Aczkolwiek no oczywiście, że, że potrzebujemy wzmocnień, natomiast Warta już trochę przyzwyczaiła do tego, że jest niżej w tabeli jesienią, a potem wiosną zdobywa więcej punktów. Ja tego scenariusza nie chcę powielić w tej rundzie. Zostało nam siedem spotkań. Przyszłe bardzo trudne ze Śląskiem. Tabela jest bardzo spłaszczona, nasze zwycięstwo pozwoli nam ich przeskoczyć. Porażka sprawi, że trochę się tam zakopiemy w tym dole, a będziemy sobie musieli radzić bez Stavropoulosa i Zrelaka, więc jest to moment dla tych zawodników, którzy tych szans otrzymywali mniej. Gramy sparring w przyszłym tygodniu i chcemy, żeby, żeby się też pokazali ci zawodnicy, którzy tych szans nie otrzymują dużo w lidze i żeby sprawili, że moje patrzenie na nich się zmieni.
Dziękuję bardzo. To jeszcze drugie pytanie, nawiązując do tego, jak słusznie trener powiedział, że w dzisiejszym meczu Dima Stavropoulos, jak również i Adam Zrelak będą pauzować w meczu ze Śląskiem Wrocław za cztery żółte kartki. Natomiast jeszcze Kajtek Szmyt bodajże opuszcza, opuszcza kadrę na zgrupowanie kadry U dwadzieścia jeden Polski. I stąd moje pytanie, na czym, na co chciałby trener położyć największy nacisk podczas tych przygotowań przez przerwę reprezentacyjną, ponieważ tak jak trener słusznie zresztą zauważył, stan posiadania Warty, który jest teraz i który zostaje na kadrę, jest dość dobry, tak? Także można coś z tego kłuć, więc, więc stąd moje pytanie, Na co chciałby trener położyć nacisk? Dziękuję bardzo.
Jeśli chodzi o Stavropoulosa i Szczepańskiego, żeby wrócili do zdrowia, bo mają drobne urazy, z którymi, z którymi grają. Jeśli chodzi o zawodników, to na kadrę jeszcze wyjeżdża Enis Destan, Robert Iwanow i Adam Zrelak, więc będziemy pewnie zapraszać juniorów z naszej C L J U siedemnaście, młodych bardzo takich zawodników. Pewnie dostaną swoje szanse też niektórzy w sparingu, no bo siłą rzeczy nie, nie obskoczymy tego sparingu w momencie, kiedy kilku zawodników będzie się doleczało, a kilku wejdzie na kadrę. Natomiast no, przede wszystkim będziemy się przygotować już do starcia ze Śląskiem, bo musimy dać szansę komuś, kto zagra za Stavropoulosa i komuś, kto zagra za Zrelaka. Skoro wyjeżdża Enis Destan na kadrę, to pewnie Milan Koren będzie grał w tym miejscu. Wiem, że to nie jest nominalna dziewiątka, ale w sparingu go tam sprawdzimy. No i też będziemy próbować pewnie wariantu ze Szczepańskim i Żurawskim w środku, może z Kupczakiem na stoperze. Jest jeszcze Pleśnierowicz, Kościelny. Pleśnierowicz już wrócił do zdrowia, Kościelny wraca, Jakubowski wraca do zdrowia. Byli dzisiaj na ławce, jeszcze nie przepracowali z nami całego mikrocyklu, więc no nie weszli na boisko, ale no ten mecz z Pogonią też jest szansą dla tych wszystkich zawodników, którzy, yy, mówię o sparingu, dla tych wszystkich zawodników, którzy nie dostają, dostają tych szans tak często, więc yy, no, <laughs> skupiać się będziemy na tym, żeby ci wszyscy zawodnicy indywidualnie byli dobrze przygotowani do starcia, do starcia ze Śląskiem, no bo siłą rzeczy jak tylu zawodników yy, dolecza urazy albo jedzie na kadrę, no to nie, nie skupiam się tak mocno na, na całej zespołowości. My musimy pracować nad jakością indywidualną.
Dziękuję.
Dzień dobry, Radosław Labański, po prostu o futbolu. Ja obserwując sobie dzisiejsze derby Poznania miałem takie wrażenie, że powieliło się to, co znamy już od czasu, kiedy Warta wróciła do Ekstraklasy, czyli pana zespół, czy wcześniej Piotra Tworka sprawia Kolejorzowi problem w derbach, ale koniec końców Lech wygrywa to starcie. Dzisiaj, dzisiaj pana zespół dobrze presował w tym meczu, był również nieźle ustawiony w obronie, no i było widać, że w takich długich dosyć fazach meczu Lech miał z tym problemy i nie mógł się zbyt często dostać pod pole karne Warty Poznań i ja mam takie pytanie, jak pan jest zadowolony z tego, jak pana zespół realizował te założenia taktyczne, które sobie zakładaliście na ten mecz?
Myślę, że jeśli chodzi o pressing, yy, trochę nam jeszcze brakowało takiej organizacji, żeby razem się przesunąć szybciej. Czasem reagowaliśmy bardziej pojedynczo, dlatego, dlatego Lech mógł przygotować sobie piłkę do dłuższego podania. Jeśli chodzi o założenia w tej obronie niskie, to tam raczej było pozytywnie i funkcjonowało to nieźle, ale rzeczywiście już te mecze trochę, trochę inaczej wyglądają. Jesteśmy coraz bliżej tego, żeby tą jakąś zdobycz punktową z Lechem uzyskać. Wcześniej było dwa zero, mieliśmy bodajże dwie jakieś sytuacje przez cały mecz. Później w Grodzisku było dwa jeden i ciężko mieliśmy w końcówce, żeby mocniej Lecha nacisnąć. Dzisiaj było tak, że Lech ten mecz kontrolował, ale tak naprawdę po siedemdziesiątej minucie e, kilka razy w polu karnym się znaleźliśmy i tak gdybyśmy dograli trochę celniej piłkę albo e, może trochę inaczej jeszcze nabiegli, tam naprawdę niewiele brakowało, żeby Iwanow przeciął to dośrodkowanie, e, żeby z relaks oddał strzał albo podał celnie do Żurawskiego, więc e, można powiedzieć, że mm, jeśli chodzi o obronę, zrobiliśmy sporo rzeczy dobrze, ale straciliśmy bramkę podobno jak z Lubinem, jeśli chodzi o odpadanie. Jeśli chodzi o założenia w ataku, uważam, że no jest to ta nasza troszkę słabsza strona, nad którą musimy pracować, ale głównie ona polega na tym, żeby indywidualnie grać piłkę po prostu do adresata, trochę poprawić tempo, tempo tego grania i podań, żebyśmy tej piłki nie dotykali trzy razy, tylko żebyśmy potrafili piłkę zagrać z pierwszej albo przyjąć i zagrać. No i nad tym pracujemy, przynajmniej próbujemy już częściej tą piłką grać niż tylko grać długim podaniem.
Panie trenerze, ja chciałbym jeszcze dopytać odnośnie, odnośnie zawodników, którzy mają dostać szansę. Widać, jak duży progres w porównaniu z zeszłym sezonem robi chociażby Kajetan Szymek. Dynamika i w ogóle jego gra zdecydowanie się poprawiły. Natomiast pan trener powiedział o, o zmianach w kontekście tak zwanej nominalnej dziewiątki, na której będzie prawdopodobnie, tak jak trener powiedział, w sparingu próbowany Milan Koryń. Natomiast moje pytanie tyczy się, tyczy się zawodnika, który dał bardzo dobrą zmianę, bardzo dobrą, jeżeli chodzi stricte o samą jego grę, mianowicie o Szymona Sarbinowskiego. Chodziło mi oczywiście o ostatnie trzydzieści minut w meczu z Wisłą Płock. Jak pan trener widzi w ogóle rozwój Szymona Sarbinowskiego i jego ewentualne szanse w kolejnych meczach, szczególnie w tym pakiecie tych trzech meczów, jakie czekają nas po przerwie na kadrę, czyli Śląsk Wrocław, wyjazd do Warszawy i Jagiellonia Białystok u siebie? Dziękuję bardzo.
Włączyliśmy Szymona do naszej kadry w okresie przygotowawczym i nie mieliśmy jakichś wielkich oczekiwań co do jego gry, a miał kilka pozytywnych momentów, dlatego z nami został. Jeśli chodzi o, to też nie jest dziewiątka, tylko bardziej zawodnik, który gra na skrzydle albo na dziesiątce w środku, tak pod napastnikiem, z racji też jego chociażby warunków fizycznych. I uważam, że to jest zawodnik, który potrzebuje tego okresu z nami, bo przeskok pomiędzy drużyną, która spadła z C L J w juniorach, a drużyną, która gra w Ekstraklasie, to jest jeszcze taki, można powiedzieć, że z pominięciem trzeciej ligi, drugiej ligi, pierwszej ligi, e, więc no tam jeszcze mnóstwo rzeczy mogło się po drodze za-, zadziać. E, I jest to bardzo duże, jeśli chodzi o intensywność pracy. E, miał swój dołek, uważam, że w ostatnim czasie znowu się z tego dołka wygrzebuje. E, będziemy grali trzy sparingi do meczu pucharowego i na pewno Szymon Sarbinowski będzie grał w tych sparingach. E, gra też swoje mecze w juniorach. Dzisiaj grał w juniorach, w ostatnim tygodniu grał w juniorach. E, I przede wszystkim myślę, że jest to chłopak, który musi się pokazać teraz w tych meczach kontrolnych. Może dostanie szansę w którymś ze spotkań ligowych albo w tym meczu pucharowym. Jeżeli zagra, e, oczaruje nas wszystkich z Pogonią, to nie widzę problemu, żeby grał przeciwko Śląskowi Wrocław, bo chcę korzystać z dyspozycji tych chłopaków, dlatego Kajtek Szymik dostaje coraz więcej minut i coraz mocniej też puka do tego, żeby na przykład wyjść w jakimś spotkaniu w pierwszym składzie.
To ja tak jeszcze dopytam o tą linię ofensywy, bo powiedział pan, że jest tam parę rzeczy do poprawy, tak patrząc na te ostatnie mecze i głównie chodzi mi o to, czy brakuje panu teraz w kadrze takiego piłkarza, który w pojedynkę jest w stanie zrobić różnicę jakimś dryblingiem czy pojedynczym podaniem, tak, takiego piłkarza po prostu kreatywnego w linii ofensywnej, takiego jakim był wcześniej chociażby Jason Papo czy Frank Castaneda.
Tak, brakuje takiego zawodnika. No, tak, mówiłem o tym już też, szukaliśmy zawodnika, który wzmocni formację ofensywną i praktycznie przed każdym meczem na konferencji dostaję takie pytanie. No, myślę, że nasz dyrektor i dział scoutingu pracują nad tym, żeby takiego zawodnika znaleźć być może jeszcze teraz w najbliższym czasie, no bo też wszyscy widzą, że za dwa tygodnie gramy ze Śląskiem, a na przykład jeszcze ta nasza kadra się okroiła delikatnie o dwóch kolejnych zawodników. E, aczkolwiek też patrzę na to tak, że może Szymon Sarbinowski, Jakubowski, Milan Koryn e, będą grali bardzo dobrze w tym spo-, spotkaniu sparingowym i przez te dwa tygodnie będą dobrze wyglądać na treningach. No i któryś z nich dostanie szansę.
Dobrze, czy może ostatnie pytanie poproszę? Tak.
Tak, to ja w sumie pan trener wyręczył już w zasadzie mnie w zadaniu tego pytania. Chciałem się, chciałem się jak gdyby już podsumowując, konkludując to wszystko zapytać, nie są w takim razie wykluczone ruchy, tak, zawodników z kartą na ręku, czyli przez cały czas jak gdyby, o ile byłaby taka możliwość i taka sposobność, taki zawodnik byłby skłonny dołączyć do Warty, wciąż jak gdyby te ruchy są możliwe, tak?
No tak, mówił o tym dyrektor na początku lipca, sierpnia w wywiadach, że szukamy zawodnika, który dołączy do końca okienka. Nie udało się tego zrealizować, więc siłą rzeczy zaczęliśmy szukać tych z kartą na ręku, więc jeżeli będzie to coś konkretnego, to, to przypuszczam, że ktoś do nas trafi, ale ja raczej bardziej wolę się skupić na tym, co mamy. Po to w klubie są zatrudnione osoby, które są odpowiedzialne za transfery i te, tych transferów szukają, żeby do mnie już przychodzili z takimi finalnymi rzeczami, a ja się wolę koncentrować na tym, żeby dobrze wyglądał Koryn Sarbinowski, Jakubowski i tak dalej w spotkaniu kontrolnym i żebym miał większy ból głowy, kogo wystawić na spotkanie ze Śląskiem.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu, dziękuję trenerze. Kończymy zatem jedyne takie derby za nami. Życzymy spokojnego wieczoru. Dobranoc.
Dziękuję, dobranoc.